Czyszczenie kulek filtracyjnych w pompie piaskowej Bestway. Węże zablokowane. Za chwilę będziemy rozkręcać pompę. Kulkę wymienimy. Zaraz zobaczymy, jak kulki wyglądają po trzech tygodniach pracy pompy. Nie było za ciepło, więc nie, nie ma tragedii. Kulki wyjęte, wyciśnięte. Wylewam wodę z pompy. Wkładam nowe kulki. Zamykam, odpowietrzam, zalewam i włączamy. Dno komory warto przepłukać. Kulki załadowane, skręcamy. Węże odbezpieczone. Zalewam pompę. Tak sobie odpowietrzam.